Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale i witam Was znowu chora Aniela. Co jest najzabawniejsze, ostatni filmik, który pojawił się na moim kanale, to był również, kiedy byłam chora. Dziwna zbieżność sytuacji. No mówi się, cóż, chociaż to było ponad miesiąc temu i znowu jestem. Nie ma jak to być chorym. Uwielbiam to, normalnie mam zatkany nos, tak więc brzmi okropnie, ale już trudno, ponieważ filmik żaden nie dodawałam chyba już ponad miesiąc z tego, co ja ostatnio kojarzę, tak więc przydałoby się już w końcu jakiś normalny filmik. Jak widzicie, tutaj mamy wishowanie na Raidenkę. Mamy tutaj dużo kuleczek, będzie również standard banner, czyli ten z Noelką i potem jeszcze pójdziemy na standard banner. Chcę Wam tylko powiedzieć tak, ten filmik jest nagrywany jeszcze w 3.3, druga faza, czyli już praktycznie trochę temu, bo zaraz będzie 3.4, druga faza. Ale mogę Wam od razu powiedzieć, że nie wiem, czy ja zrobię chyba jeszcze może jakiś jeden odcinek, będzie taki bardziej fabularny, czy coś ten deseń i potem będzie kolejny filmik z wishowania. Tak, znowu wishowanie, chyba ja Was tutaj zawishuję. Wy po prostu będziecie mieli tyle tych wishowań, że Wy już będziecie mieli mnie dosyć, co nie? Wszyscy mówią, o wishowanie w końcu, w końcu, w końcu, a tymczasem ja jedno wishowanie, drugie wishowanie i trzecie wishowanie, tylko na kanale normalnie 3 filmiki pod rząd. Nie no, coś muszę wstawić pomiędzy tym wishowaniem na Raidenkę, czyli tym odcinkiem, bo nie wiem, co ja z tym zrobię. Jak widzicie, tutaj sobie leci jeszcze ten zwykły baner. Był ten, no taki, aha, tutaj lecimy od razu z Raidenką. Ja Wam powiem tak, że ja dogrywam ten głos później, bo wiecie, no chora to ja jestem teraz, tam w lutym. No, dlatego macie dopiero teraz ten filmik. Ja ogólnie bardzo przepraszam Was, że dopiero teraz, ale wybaczycie mi, ja Was wierzę też. No, tutaj mamy Xingqiu i tutaj jestem taka, wow, super Xingqiu, jej, chociaż go nie ma na banerze, a wiecie, Xingqiu zawsze jest przydatny. Xingqiu jest the best of the best. Ja tak uważam, nie wiem jak wy, mi się podoba. Co dla mnie dalej jeszcze na przykład mogę Wam powiedzieć tutaj od razu. Chcę Wam z góry podziękować za taką aktywność, oczywiście jesteście najlepsi dla mnie. Co Wam chcę jeszcze tutaj przekazać? Jak widzicie, w ostatnim czasie były takie filmiki, że po prostu nagrywałam i na przykład wishowałam, czy tam zaczynałam MSP od nowa, tylko był poradnik do Kokomi, to było 2 miesiące temu. Zdarzyła się taka trochę dziwna i w sumie smutna sytuacja. No, dlatego trochę przykre to jest, ale nic z tym nie zrobię de facto, dlatego trzeba to jakoś przeżyć i przeboleć.
Mogę Wam powiedzieć, że moje konto, które, wiecie, to było to moje główne, na którym grałam, były poradniki z niego, czy tam jakieś inne też typu filmiki, takie jak tam poradniki, wiecie, jakieś tam omówienia, wszystko ogólnie na tym koncie. To trochę się pokomplikowało, próbowałam wejść na moje konto, na początku na laptopie, nie mogłam się zalogować, sprawdzałam jeszcze raz hasło i mail. No pisało, że nie można, że nie ma takiego konta, że nie ma żadnego takiego na tego maila. No to powiedziałam, to coś dziwnego. To postanowiłam wtedy na telefonie. No wtedy na telefonie sprawdzam, próbuję się zalogować, bo jak Wam wcześniej mówiłam, zazwyczaj jak nie nagrywam odcinka, to gram sobie po prostu na laptopie, ale trochę ciężej u mnie wtedy jest też z montażem, żeby tego, trochę więcej po prostu problemów mam, jeśli nagrywam na laptopie, dlatego bardziej jestem tutaj nastawiona na nagrywanie na telefonie i tutaj właśnie przegrałam na Jean. Niestety, ale to nawet Jean to fajna, akurat ona daje nam też i heala, akurat ona jest fajną postacią. Ją akurat lubimy. Tak więc nie jest tak źle i najgorzej. Ją to, jak to można powiedzieć, przetrawimy i akceptujemy. I był taki właśnie wynik, taki trochę duży czy malutki problem, kto jak uważa, że postanowiłem, dobra, to ja wchodzę na to konto, co nie teraz na telefonie, wpisuję hasło, maila i znowu wyskakuje mi ten sam komunikat, że konto na to nie istnieje, że jakby wiecie, nie ma na tego maila, żadne konto nie jest podłączone. Ja miałam takie i tutaj mamy przed soft pity na low pity. Wiecie, no wtedy tutaj mieliśmy 50-50. Przepraszam, że odbiegam od tematu, ale tutaj mamy Raiden Shogun. To oprócz komentowania, jakby też wishowania, to też tutaj wam jeszcze mówię historię. Trochę się zaczekacie. Tutaj po dłuższym tak jeszcze trochę się zastanawiam. Zanim zastanowię się, co tam, czy Ayato, czy od razu na broń, to jeszcze mamy tutaj standard banner. Tutaj mi się trochę poładowało, ale to wtedy teraz tutaj mogę na spokojnie Wam opowiedzieć, że no nie dało się i nie można było się na nic tak zalogować. Na początku pomyślałam, że sobie zostawię to konto, co mam z Wandererem. Potem pomyślałam, nie, no może jednak to, co z Raidenką już jest. Bo wiecie, do Raidenki, jak jeszcze na Raidenkę wishowałam, to miałam jeszcze tamto konto. A potem wynikła taka sytuacja, że już nie mogę się zalogować. A wtedy założyłam to trzecie konto, bo po prostu dla mnie, ja Wam robię te wishowania, to ja to robię specjalnie, wiecie, zakładam te konta, żeby było ciekawe wishowanie. Ja specjalnie wcześniej je zakładam. Trochę muszę jednak poświęcić też czasu, że na tych kontach, żeby po prostu było. Ja naprawdę dużo poświęcam czasu, żeby grać na nich i robić tą fabułę i zbierać te wishe.
I postanowiłam tak, że mam inne teraz konto, na którym będzie wishowanie na Hu Tao. Na nim mam póki co największe R, bo już 45. Zaczęłam zbierać, wiecie, tam tą domenę, gdzie jest Shimenawa i Emblem, ale to będzie trzeba omówić na inny odcinek z artefaktami, bo po prostu nienawidzę domeny z Crimson, wiecie, z Crimsonem, po prostu w Strongboxie sobie potem zamieniam. Ale powinnam chyba, myślę, że następny odcinek właśnie będzie o artefaktach, co to jest za ból i jak macie ten 45 Adventure Rank, to kiedyś Wam też mówiłam, że trzeba zrobić odcinek o tym. Tutaj sobie poodbieramy to, co mam ze shopu za darmo, bo czemu by nie, no zawsze trzeba korzystać z takich sytuacji. Dlatego to odbieramy i lecimy dalej. To postanowiłam, że zakładam je tutaj najbardziej na tamtym koncie najwięcej zrobiłam questów i tego wszystkiego, dlatego postanowiłam, że to, co mam z Hu Tao, tutaj dam najwięcej swojego serduszka, tak to powiedzmy. Tam mam też najwięcej wish miałam za całe jakby te wszystkie moją rozgrywkę, tam było, tam chyba jest 37 tysięcy, tak około niecałe, ale też jest 45 już jakby wyrolowane. Ja Wam mówię, co będzie następny w ogóle odcinek. Boże święte, co ze mną jest nie tak. <coughs> Chora jestem, przepraszam. No i dlatego tak to wyszło, że no nie mam konta. I poznałam, że Hu Tao to jest naprawdę silna postać, ale dalej się waham, czy będę wishować od razu na jej C1, czy lecę potem po Yelan, ale jeśli na przykład polecę po Yelan i wygram 2 razy 50-50, to wtedy jeszcze wystarczy mi na przykład na, nie wiem, C1 Hu Tao, to może będzie Hu Tao albo jakaś inna postać, a może wtedy lecieć na Staff of Home, bo też jest bardzo dobra. Ja mam już taki metik w głowie, tak więc napiszcie w komentarzu, co ja mam robić, bo nie wiem, no na pewno ja chciałabym tak zrobić, żeby też mieć Yelan, bo one fajnie ze sobą grają, a ja teraz potrzebuję postaci, bo ja tam nawet nie mam żadnej pięciogwiazdkowej. Dlatego ja uważam, że dla mnie teraz jest bardzo ważne i priorytetowe, żeby zdobywać jakieś tam postacie. Tutaj właśnie poleciałam już po brońkę. Jak widzicie, ja w ogóle tutaj zagadałam Was, o czym innym mówię, a Wy dalej wtopieni w ekran, że wishowanie jest. No, ja jestem ogólnie nienormalna chyba. Przepraszam, naprawdę. Nie wiem, co ze mną jest nie tak. Widzicie, jak wishuję. Ja tutaj marzę o broni oczywiście dla Raidenki. Nie będę wymawiać tej nazwy, bo mam zatkany nos, to jeszcze gorzej to brzmi niż normalnie, jakbym powiedziała. I tak i tak bym to pokaleczyła, a jeszcze bardziej pokaleczę. Kto by tego chciał? Dobra, ta herbatka ciepła. Z góry też Wam chcę podziękować za ponad 900 subskrypcji. Dla mnie to naprawdę bardzo dużo znaczy. Jesteście naprawdę te beściaki. Ale wiecie, że teraz moje serduszko też płacze, bo Kokomi długo nie będę miała. A wiecie, że Kokomi ma love. Tak więc teraz póki co u mnie healing robi Barbara.
O Jezu. No mówi się trudno, co nie? Nic na to nie poczniemy. Tutaj mamy jeszcze trochę wishy. Moja nadzieja dalej tutaj jeszcze jest i sączy się. Dlatego w sumie to nic takiego ciężkiego. Tyle Wam powiem, że ja się cieszę, co jest, to jest. A tak poza tym, to teraz mamy złoto i zobaczmy, co tutaj u nas wypadnie. Ja jestem też bardzo ciekawa, bo nie pamiętam już. I co to będzie, co to będzie? Jezu, Skyward Atlas. Ale nie fart. No cóż, trudno się mówi. Dobrze, wracam. Tutaj mnie przerwało na chwilkę, ale to chyba Wam nic strasznego to nie zrobiło. I tutaj dalej lecimy. Tutaj zastanawiam się trochę, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens. Ale postanowiłam, dobra, już jak tak lecę, to lecimy, co nie? Co już żałować? Co będzie, to będzie, jednym słowem. No i poleciałam, no co powiedzieć, za dużo tutaj mi wyskoczyło powiadomienie, to oczywiście sobie pomińmy tutaj jak zwykle. Trochę lagów nie może nam tutaj brakować, lagi są potrzebne w życiu, pamiętajmy o tym. Bez lagów nie ma życia. Zasada numer 1. <laughs> Dalej, to co tutaj jeszcze tak naprawdę z takich rzeczy, co chciałam Wam powiedzieć, to w sumie wszystko powiedziałam. To tyle, że następny odcinek to właśnie będzie o tym, jakie domeny najlepiej farmić, bo no na tym koncie, co tam mam już 45 Adventure Rank, to też możemy porozmawiać, możecie zobaczyć Strongboxa. I tutaj mamy kolejne jakby złote, złoto, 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 złoto. I co to jest? Co to będzie? Co to będzie? Jestem very interesting. I jest to broń do Ayato. Nie jest tak źle, bo Ayato też mamy. Tak więc nie ma co narzekać. Tak naprawdę wychodzimy z... Mamy póki co 3 postacie. Mamy jedną Jean, Raiden, Ayato. Mamy Skyward Atlasa. Mamy Harangę Pakufutsu. Tak więc jest dosyć dobrze, nie narzekam. Nie wiem, jak wy na to byście zareagowali, czy wam się takie podobało, czy też nie, ale mamy jeszcze tutaj 80 tych kulek i postanowiłam, że wydam je na Ayato, bo go jeszcze nie mamy, a ja wam zaspoilerowałam. Przepraszam. Boże, ale ja jestem głupia, co nie? A nie chce mi się jeszcze raz to nagrywać, bo już stracę głos, bo już to czuję. Czuję to swoją duszą, co jest w ogóle śmieszniejsze.
Najśmieszniejsze jest wszystkim to, że ja powinnam jutro pisać egzaminy próbne, a mnie nie będzie. <laughs> A mnie nie będzie. Ja mam to tak. Mam to gdzieś. Po co mi egzaminy, co nie? Komu to potrzebne w życiu te próbne? Najważniejsze, że przyjdę na ten najważniejszy. Albo też zachoruję i powiem, sorry, nara. Nie wiem jak wy, ale esse już czuję. Ja już czuję ją w powietrzu, esse. Ja wam mówię. Ja przeczuwam tutaj normalnie już taką essę, że normalnie aż mnie kipi ze mnie. Kipi normalnie. Nie wiem, czy już jestem jakaś no nienormalna, odklejona, czy co. Czuję, że wszystko, ale mówi się trudno, co będzie, to będzie i tyle. <laughs> Nie wiem jak wy, ja uważam, że trzeba się cieszyć z życia. Życie jest jedno. Ja już takie farmazony w ogóle gadam, ja chyba mam gorączkę. <laughs> Tak na serio. Ja chyba mam gorączkę. Poczekajcie, sprawdzę. Chyba jeszcze nie. A ja już myślałam, co nie, bo ja normalnie już jakaś taka trochę nienormalna się zrobiłam. Tutaj zostało mi jeszcze kilka wishków, to też je tutaj zrobimy. Jezu, ja naprawdę jakaś nienormalna jestem. <laughs> Może ktoś mi pomóc, czy coś, czy jakiegoś lekarza wezwijcie, bo nie wiem, bo już jakaś taka troszeczkę... Przeczuwam taką trochę nutkę nienormalności z mojej strony. <laughs> I to tak na serio. Nie wiem jak wy. Ja tutaj jeszcze patrzę paczki, co mi przychodzą. Oh my gosh, thank you AliExpress. To nie jest reklama jakby coś. No ale jak chcesz AliExpress, to zadzwoń do mnie. Zawsze jestem dostępna. Hi, hi, wiecie, no. No, tak więc to w sumie tyle. Koniec tego farmazolenia. To tyle. Dziękuję, że byliście. Pa!